Czas na comiesięczne podsumowanie całego mojego portfela dywidendowego. W tym odcinku pokażę wreszcie swój cały portfel polskich spółek. Jak zwykle otworzymy koperty z dywidendami, które otrzymałem w maju oraz omówię część rejtową. REITy to takie fundusze posiadające i wynajmujące różnego typu nieruchomości, które są ustawowo zobowiązane do wypłaty 90% zysku w postaci dywidendy, a w zamian za to zwolnione są z odpowiednika podatku CIT. Zacząłem je kupować ze względu na to, że cały sektor cierpi od dłuższego czasu z powodu wysokich stóp procentowych, a dodatkowo mamy bardzo silną polską walutę, co sprzyja kupowaniu zagranicznych aktywów. Jako kontrarianin bardzo lubię kupować akcje podczas kiepskiego sentymentu. Musicie też wiedzieć, że ja bardzo regularnie dążę od 6 lat do zbudowania portfela, który w końcu będzie wypłacał na tyle regularny i wysoki pasywny zysk w postaci dywidend, że pozwoli mi to na osiągnięcie takiej całkowitej wolności finansowej. Przy okazji chcę pokazywać, że istnieje taka opcja w Polsce, więc jeżeli macie sytuację, że jesteście młodzi, pracujecie i mieszkacie jeszcze z rodzicami, to nie rozpoczynanie inwestowania jest po prostu głupotą. Nie mówię, że koniecznie dywidendowo, ale na początek ten ETF na akcje z całego świata i obligacje EDO w zupełności wystarczą, żeby dać sobie niemalże gwarancję na zostanie w przyszłości milionerem. Kwestia jest tylko tego, jak długo to potrwa. Ta część kopertowa inspirowana jest brytyjskim kanałem The Compounding Investor i już o tym wspominałem, ale to jest chyba nauczyciel, który buduje ten portfel od 2019 roku i zgromadził w nim 500 000 funtów brytyjskich. To jest taki realny przykład, jak to wszystko działa i niesamowicie przyjemnie jest obserwować te co roku rosnące słupki wypłacanych zysków. Jeżeli potrafimy dobrze zbudować portfel, to te wypłaty rosną i z tytułu naszych dopłat, i regularnego rozwoju firm, które posiadamy. To dlatego nie warto kierować się tylko dzisiejszą wysoką stopą dywidendy, a potencjałem do wzrostu tych wypłat w przyszłości. Dywidendy to tylko pochodna zysku. Jeżeli macie ochotę uczyć się w tym temacie, no to koniecznie subskrybujcie ten kanał, bo sporo o tym mówię. W ogóle to też jest trochę tak, że jak już się wkręcimy w ten proces, to on automatycznie motywuje do jakichś konkretnych ruchów w życiu. Ja trochę o tym mówiłem, ale na przykład jak miałem te 25 lat i dostałem pierwsze dywidendy, to automatycznie pomyślałem sobie, no dobra, to trochę szkoda marnować czas i ustawiłem swoje życie i wolny czas głównie na naukę nowych rzeczy lub konkretne dążenia do zwiększania zarobków. Wcześniej miałem trochę taki etap, że byłem już dorosły, ale taki trochę zagubiony. Zawsze miałem duże ambicje, ale wtedy już powoli godziłem się z tym, że nic konkretnego nie uda mi się osiągnąć i tak się trochę poddawałem. Wolny czas po prostu spędzając głównie, z tego co pamiętam, na graniu w gry, oglądaniu jakichś seriali, a dodatkowe pieniądze tak typowo wydawałem w całości na konsumpcję, nie widząc po prostu żadnej potrzeby ani sensu oszczędzania. Ja wręcz zaryzykowałbym stwierdzenie, że regularne inwestowanie daje dużo więcej korzyści tych mentalnych niż materialnych. Ok, to najpierw otwórzmy majowe koperty z dywidendami i podsumujemy wynik tego portfela od początku roku. Pierwsza koperta to dywidenda od spółki Introl, zajmującej się m.in. budową takich zautomatyzowanych linii produkcyjnych oraz systemów kogeneracyjnych w elektrociepłowniach. W kopercie jest 460 zł, a ja przyznam się, że mimo umiarkowanie pozytywnego podejścia do spółki, chociażby ze względu na możliwe korzystanie na kontraktach z pieniędzy z KPO, postanowiłem po ostatnich średnich wynikach pozbyć się tej spółki, jako że stanowiła małą część mojego portfela, a ja dążę w tym momencie już do zmniejszania liczby spółek, więc na coś musiało paść. W drugiej kopercie mamy dywidendę od Asbisu, czyli spółki zajmującej się dystrybucją sprzętu IT i tutaj mamy 1320 zł. Ja jestem ogólnie dosyć pozytywnie nastawiony do całej szerokości sektora konsumenckiego, czyli tego, który opiera się na popycie ze strony czy to polskich, czy wschodnioeuropejskich konsumentów. Asbis ostatnio notuje miesiąc po miesiącu rekordowe przychody i podoba mi się rozwijana gałąź działalności o nazwie Breezy. To jest taka duża, w pełni zautomatyzowana, nie wiem jak to powiedzieć, fabryka, w której używane telefony są odświeżane i odnawiane według potrzeb, a następnie odsprzedawane. Myślę, że będzie na to popyt, a sam pomysł ma same plusy, bo przedłuża życie sprzętom, które normalnie pewnie kończyłyby swoje życie i truły żółwie w morzu. Trzecia koperta to dywidenda od debiutanta w moim portfelu, czyli spółki Vercom, a w kopercie mamy 330 zł i tutaj zdecydowanie oczekuję organicznego zwiększania tej dywidendy przez spółkę wraz ze wzrostem skali działalności. Akurat w Vercomie pokładam na to spore nadzieje, bo jest to niezwykle szybko rozwijająca się firma, która oferuje innym firmom chociażby wysyłanie na telefony klientów powiadomień, czy to o promocjach, czy o dostarczeniu przesyłki, czy jakieś kody do logowania itd. Vercom jest drogi, jeżeli chodzi o wycenę, bo wskaźnik ceny do zysku jest w okolicach 30, ale też ambicją spółki jest zwiększanie tego zysku o 20-30% rocznie, co uważam w tym przypadku za prawdopodobne, więc być może za kilka lat ta wycena zostanie uzasadniona. Spółka też chce wydać w najbliższej przyszłości miliard złotych na przejęcia. Podoba mi się po prostu to ich agresywne podejście i jestem w stanie zaryzykować swoje pieniądze i w pewnym sensie powierzyć je zarządowi tej spółki. Kolejne koperty to już REITy. W czwartej mamy cokwartalną dywidendę od NNN wynoszącą 360 zł. NNN wynajmuje budynki, lokale usługowe sklepom, restauracjom itd. To jest taki spory, długo działający REIT, raczej nie oczekuję od niego dynamicznych wzrostów, ale w związku z tym tanim dolarem i tym, że sam REIT wydaje się dosyć tani historycznie, postanowiłem go kupować. No powiem szczerze, że to całkiem fajne uczucie wiedzieć, że prawdopodobnie ta dywidenda w wysokości 360 zł będzie wpadać do kieszeni przez wiele kwartałów, a być może i regularnie rosnąć organicznie. Piąta i ostatnia koperta to standardowe 3 dolary, tym razem comiesięcznej dywidendy od Agri Realty Income. W przyszłym miesiącu to wzrośnie, bo wreszcie postanowiłem dokupić odrobinę więcej tej spółki. Agri działa w tej samej branży co NNN, ale jest trochę mniejsze, działa bardziej dynamicznie i to taki, można powiedzieć, rodzinny, dobrze zarządzany biznes, no ale za to jest trochę droższe wskaźnikowo. Razem tych dywidend w maju zbierało się 2482 zł.
Czerwiec pewnie będzie dużo, dużo lepszy. O ile same dywidendy przy tej wielkości portfela w tym miesiącu jeszcze nie wyglądają jakoś spektakularnie, no to wszystko nadrabia wyjątkowo dobre zachowanie kursu akcji spółek w tym portfelu. Szczerze to aż sam jestem zdziwiony, bo ten mój portfel polskich spółek od początku roku zachowuje się genialnie i z miesiąca na miesiąc pcha wartość portfela szybko w górę. Zakończyliśmy właśnie piąty miesiąc wzrostów z rzędu. W styczniu było to 57 tysięcy zysku, w lutym 39 tysięcy, w marcu 6 tysięcy, w kwietniu 23, a w zakończonym właśnie maju 31 tysięcy złotych dodatkowego zysku. O ile więc wartość dywidend otrzymywanych w tym roku to na razie dopiero 6200 złotych, to sam wzrost wartości akcji wyniósł 158 tysięcy złotych. Zupełnie się tego nie spodziewałem i nawet wolałbym, żeby trochę to zwolniło, bo taki wzrost oznacza, że kolejne akcje muszę kupować już drożej. Ciekawe, jak długo uda się utrzymać taką wzrostową passę. Za miesiąc zobaczymy, czy czerwiec też będzie zielony. Do tej pory taką rekordową serię 7 wzrostowych miesięcy doświadczyłem w tym portfelu po ogromnej bessie wywołanej wojną w Ukrainie. To było takie naturalne, że od tak skrajnego dołka odbicie było mocne i długie. Zanim pokażę swój cały portfel polskich akcji, to szybka wzmianka, że do inwestycji w akcje, REITy czy ETF-y sam używam konta maklerskiego w XTB i jeżeli będziecie takiego potrzebować, to polecam. To jest partner mojego kanału, natomiast cały czas polecam tylko i wyłącznie dlatego, że dla polskiego inwestora to najtańsza i według mnie najlepsza oferta na rynku. Jako że to jest polski podmiot, to rozliczanie podatków w Polsce jest bardzo uproszczone dzięki przygotowywaniu przez XTB PIT-8C i raportów podatkowych. Link zostawiam w opisie i już wracam do materiału. No dobra, to zerknijmy na wszystkie moje pozycje w polskich akcjach. No, muszę powiedzieć, że w pewnym momencie zrobił się tu niezły bałagan, bo tych spółek było 25, a ja postanowiłem wykorzystać moment wzrostów banków, żeby się ich pozbyć i przerzucić pieniądze w inne sektory, które powinny radzić sobie dużo lepiej od banków w otoczeniu spadających stóp procentowych. Sprzedałem więc ze średnio 180-200% zyskiem bank Pekao SA, PKO BP i Alior. Te inwestycje wyjątkowo mi się udały i im zawdzięczam dobry wynik całego portfela w tych pierwszych latach inwestowania, bo banki kupowałem faktycznie jakimś cudem na kompletnym dnie sentymentu. W ciągu roku sprzedawałem też trochę mniejszych pozycji jak Odlewnie Polskie, Introl czy Amikę. Tutaj dwie pierwsze z delikatnym zyskiem, a Amikę ze stratą. Samej Amice życzę odbicia i nawet przed nią wydają się być niezłe warunki makroekonomiczne, ale wolałem w tym momencie przerzucić pieniądze do innej spółki i konsolidować już swój portfel. Zostało mi 18 spółek, a niewykluczone, że ostatecznie będę dążył w okolice 15, przy czym trzeba pamiętać, że konsolidacja czy dywersyfikacja portfela to nie tylko liczba podmiotów, a także ich procentowy udział w portfelu. Obecnie jestem coraz bardziej zadowolony z jego wyglądu, a sam portfel przechodzi powoli, ale konsekwentnie transformację Z inwestycji kogoś, kto chciał inwestować spokojnie, bezpiecznie i zgarniać dywidendy, w portfel inwestycyjny kogoś, kto chce ostatecznie powalczyć o bardzo dobry wynik w porównaniu z indeksami. Mamy tu więc stopniowo coraz więcej spółek stawiających na agresywny wzrost, a dwie największe pozycje to w tej chwili XTB i LPP. Dalej mamy świetnie zachowujące się ostatnio Asseco Poland, na którym też o dziwo mam prawie 200% stopy zwrotu. Mówię, że o dziwo, bo to zawsze była taka bardzo leniwa, spokojna spółka. Kolejne pozycje to już trzy niezłe, ale raczej spokojne spółki, czyli PZU, Kruk i Kęty. Czołówka tego portfela jeszcze nie do końca mi odpowiada i będę dążył, aby jednak więcej wagi w przyszłości stanowiły mniejsze spółki o większym potencjale do wzrostu. Nie jestem pewien, czy będę chciał sprzedawać PZU i Kęty, być może trochę PZU, ale na pewno dywidendy z tych spółek będę wydawał na zakupy firm mających większe pole do wzrostu. W przyszłości chciałbym się też pozbyć Orlenu, ale jakoś mi z tym się nie spieszyło. Tutaj też dywidendy wydam po prostu na inne spółki. Teoria jest taka, że takie ruchy, jak już jesteśmy przekonani o chęci zmian, powinno się wykonywać jak najszybciej, ale trzeba też zdać sobie sprawę, że dojście do poziomu eksperckiego wymaga z 10 tysięcy godzin nauki i praktyki, a to jest około 10 lat po 3 godziny dziennie. Ja faktycznie poświęcam średnio to 3 godziny dziennie na taką celową naukę, ale inwestuję dopiero niecałe 6 lat. Dopóki nie czuję się ekspertem, dopóty będę dawał sobie odrobinę więcej czasu na decyzje. Spółki, które będę w tym roku kupował właśnie z zamiarem otrzymywania od nich corocznych dywidend, będę analizował na kanale w przyszłości. No i analizowałem w sumie też w przeszłości. Trzy najgorzej zachowujące się pozycje to LPP, Kruk i Mobruk. Te dwie pierwsze zacząłem kupować niedawno, więc to na razie po prostu standardowe wahania cen. Mobruk mam już długo i to na razie chyba najmniej udana inwestycja. Daję jej jeszcze trochę czasu do końca 2025 roku, bo cały czas samą branżę przetwarzania odpadów uważam za bardzo atrakcyjną i przyszłościową, ale no dalsze rozczarowania będą skutkować pewnie sprzedaniem tej pozycji. Jeżeli chodzi o portfel REITów, pierwszych zakupów dokonałem tu rok temu i przez większość czasu ten fragment moich inwestycji pozostawał na minusie. Całkiem się cieszę, że jest taka sytuacja, bo wreszcie mogę pokazać Wam, że będę w stanie naprawdę cierpliwie czekać na zwrot z tej inwestycji. Mamy tu minus 18 tysięcy złotych, a taki wynik jest efektem drobnego spadku samych kursów REITów, ale w większej mierze po prostu osłabianiem się dolara w stosunku do złotego. Dla mnie te warunki są ok, bo cały czas jestem w okresie akumulacji REITów, więc im taniej kupuję, tym lepiej. Oczywiście nie będę kłamał, że spodziewałem się, że one tak niechętnie będą odbijać, ale no nie spodziewałem się aż takiego chaosu po wyborach i administracji, która swoimi ruchami osłabi zaufanie do USA i wpłynie w, wydaje się, sporym stopniu na wzrost rentowności długoterminowych obligacji Stanów Zjednoczonych. W skrócie, niskie rentowności długoterminowych obligacji to dobrze dla REITów, bo mogą się taniej zadłużać i szybciej rozwijać.
Mimo że rentowności obligacji są przy wieloletnich szczytach, ja i tak zakładam, że w pewnym momencie trend się odwróci, szczególnie że obecna sytuacja stanowi poważne obciążenie dla budżetu USA, bo płacenie 5% odsetek za dług rzędu 120% PKB, no to po prostu poziomy nieakceptowalne na dłuższą metę. Ja zdecydowanie będę kontynuował zakupy, skupiając się na takich bezpieczniejszych w kontekście wojny handlowej sektorach, czyli sektorze centrów danych, z niego mam Equinix, oraz na sektorze domów i mieszkań pod wynajem, bo tutaj mam dwa takie solidne podmioty, Camden i MAA. Resztę też będę kupował, ale pewnie nieco mniej. Moje ogólne tezy inwestycyjne są następujące. Po pierwsze, sektor REITów historycznie był w stanie dostarczać podobne stopy zwrotu co szeroki rynek akcji, chociaż trzeba pamiętać, że mamy za sobą długi okres niskich stóp procentowych, które działały na korzyść tego sektora. Po drugie, nieruchomości to sektor cykliczny i faktycznie ma tendencję do zaskakujących wahań wyceny. Cykliczność wynika z tego, że w dobrym okresie koniunktury przy niskim koszcie kredytu rośnie liczba rozpoczynanych budów i szczególnie w USA, gdzie wszystko dzieje się szybciej, jest bardziej liberalne prawo, rynek zalewany jest nowymi nieruchomościami, trudniej jest podnosić czynsze, a wzrost wartości nieruchomości znacząco spowalnia. Tak właśnie było przed pandemią i w 2021 roku, kiedy pod wpływem zerowych stóp procentowych wyceny REITów osiągały jakieś kosmiczne wartości, czyniąc wręcz niektórych z nich bańkę spekulacyjną. Szybko jednak okazało się, że kosztem pobudzenia gospodarki po lockdownie była wysoka inflacja, a amerykański bank musiał podnieść stopy procentowe. Okazało się, że rynek nie był w stanie wchłonąć tej nadpodaży mieszkań i od końca 2021 roku trwa proces schładzania rynku nieruchomości. Sam zacząłem kupować REITy, kiedy wydawało się, że inflacja odpuściła i Fed będzie po prostu stopniowo obniżał stopy procentowe, co oznaczało statystycznie dobry czas dla sektora nieruchomości. Wygrana Donalda Trumpa i niepewność ekonomiczna, którą wprowadził, pokrzyżowała te plany, więc najzwyczajniej w świecie poczekam trochę dłużej. W Polsce też możemy obserwować takie cykle i na przykład taki cykl schładzania rynku nieruchomości trwał u nas od 2007 do 2013 roku. Trzeci powód, dla którego kupuję REITy, jest prosty. Chcę mieć jakąś część nieruchomościową w swoim portfelu, a jednocześnie nie chcę bawić się w obsługę nieruchomości i zajmować wynajmem. W REITach ktoś zrobi to za mnie. Można więc powiedzieć, że buduję sobie na raty ekspozycję na amerykański rynek nieruchomości. Chcę też, żeby ta część wspierała regularnie mój portfel dywidendowy. Pamiętajcie, że zdecydowaną większość mojego portfela cały czas będą stanowiły akcje, a na większy zwrot z tej części jestem w stanie czekać naprawdę latami, w sensie z tej części REITów. Na ekranie wyświetlają Wam się teraz na górze wykresy REITów, które posiadam, a na dole wykres ceny w zestawieniu z gotówką, która wpływa do nich z wynajmu. Na większości z tych wykresów widać, że ten przełom 2021 i 2022 roku, To faktycznie była forma jakiejś bańki wycenowej związanej ze zdecydowanie nadmiernym optymizmem, no ale teraz wróciliśmy już do niższych niż średnie historyczne albo przynajmniej podobnych do średnich historycznych poziomów. Te wyceny wspiera też silny złoty, bo z mojej perspektywy nie dość, że mogę kupić całkiem atrakcyjnie wycenione aktywa, to jeszcze za dosyć tanią walutę. Pamiętajcie, że ja mówię o atrakcyjnych wycenach, mając w głowie to, że przez najbliższe 2 czy 3 lata to wszystko może stać w miejscu albo się nawet pogłębiać, ale ja buduję ten portfel z myślą o naprawdę długim terminie. Na wykresie zysku z portfela REITów widać moment tego tak zwanego dnia wyzwolenia, czyli moment nałożenia ceł na cały świat. Sam jestem ciekawy, jak ta statystyka będzie kształtować się dalej, ale myślę, że zacznie być bardziej pozytywnie, kiedy sytuacja w USA się nieco bardziej ustabilizuje, a Fed będzie mógł faktycznie zacząć obniżki stóp procentowych już takie bardziej regularne. Ta część mojego portfela o około 7 punktów procentowych przegrywa z S&P 500 i Nasdaqiem, a więc na razie trochę ciąży w moim wyścigu z tymi indeksami. Natomiast REITy przez ostatnie 5 lat zachowywały się gorzej właśnie niż szeroki rynek akcji i historycznie są w stosunku do niego niedowartościowane, więc tam przyszłość widzę w trochę jaśniejszych barwach. Za bardzo się tym wszystkim nie przejmuję, gdyż cały portfel napędzany polskimi akcjami wygrywa ze wszystkimi bazowymi indeksami, a po zbudowaniu docelowej pozycji na REITach, czyli wartości około jednej kawalerki, czyli okolic 400 tysięcy złotych, będę już inwestował cały kapitał bardziej agresywnie. W tym materiale to wszystko. Starałem się tak ogólnie zarysować swoje podejście, bo na bardziej szczegółowe przyjdzie czas, jak wrócę z krótkich wakacji. W każdym razie już teraz trwa intensywna praca, aby jak najlepiej dobrać spółki, które w ciągu najbliższych 5 lat mocno się rozwiną i organicznie będą zwiększać dywidendy, bo dużo pewniej zaczynam się czuć na polskim rynku i nie mam już aż takiej potrzeby stawiania głównie na bezpieczeństwo. Czas polować na większe zyski. Cześć.